Czy kiedykolwiek zastanawiałaś się, dlaczego niektóre kobiety, pozornie bez wysiłku, utrzymują mężczyzn w pewnym dystansie, a oni sami dążą do jego zmniejszenia? Wracają po długim milczeniu, podczas gdy inne, starając się być perfekcyjne, pozostają w oczekiwaniu lub nieustannie udowadniają swoją wartość. Jako psycholog głęboko analizujący dynamikę relacji oraz archetypy, dostrzegam, że prawdziwa moc kobiety nie polega na niekończących się próbach przekonywania czy gonienia, lecz na subtelnym rozumieniu tych procesów, które kierują mężczyznami na najbardziej fundamentalnym poziomie. Większość kobiet słyszała, że mężczyźni zakochują się w tym, co widzą, w urodzie, w iskrze, w tym, jak szybko odpowiadasz na wiadomość. To z pewnością może przyciągnąć ich uwagę, ale uwierz mi, to nigdy naprawdę nie zawładnie ich sercem. Prawdziwa rzeczywistość tkwi głębiej, w zrozumieniu tego, że ego mężczyzny stanowi podstawę jego osobowości. To ta część, która znajduje się pomiędzy tym, kim jest, a tym, kim chce być postrzeganym w tym świecie. Jego ego określa, jak się porusza, jak siebie postrzega, kogo wpuszcza do swojego życia, a kogo nie. I tutaj ukryty jest sekret, o którym prawie nikt nie wie. Stajesz się tą, której ślad pozostaje w jego myślach, nawet jeśli nigdy tego nie wypowie. Zapisz „prawda” w komentarzach, jeśli czujesz, że uroda to nie wszystko. Zanim dotknę 7 aspektów, które otworzą przed tobą nowe spojrzenie, odczuwam taką potrzebę. Jeśli te słowa już znalazły oddźwięk w tobie, pozwól tej przestrzeni rosnąć przez twoją obecność. Twoja energia wspiera tę drogę, pozwalając mi dzielić się tym, co głębokie i szczere. Nawet jeśli twoja uwaga teraz skupiona jest na czymś innym, niech te dźwięki będą tłem. Twoja podświadomość, według słów Junga, nieustannie wchłania. Ona zawsze słucha. I obiecuję, że pod koniec tej drogi spojrzysz na mężczyzn i samą miłość zupełnie inaczej. Przejdźmy do pierwszego kroku. Po pierwsze, karm jego prawdziwą dumę, nie zaś samą próżność. Mężczyźni cenią komplementy, to prawda. Ale aby naprawdę dotknąć jego duszy, wywołać miłość, a nie chwilowy zachwyt, musisz wejść głębiej. Istnieje przepaść między pochlebstwem próżności a karmieniem jego dumy. Próżność to jedynie zewnętrzna, powierzchowna pochwała, która brzmi o tym, Jak dobrze wyglądasz lub jakie masz piękne oczy. Przyjemne, lecz ulotne. Ślizga się po powierzchni. Duma natomiast przenika do samego rdzenia jego istnienia. Wiąże się z jego wewnętrznym poczuciem siebie, jego ukrytą wartością, jego darami, tym, w co pragnie wierzyć o sobie. Kiedy twoje słowa wzmacniają to ukryte, nie tylko sprawiasz, że czuje się dobrze, dajesz mu poczucie, że jest widziany na wskroś. Zamiast powiedzieć, jesteś inteligentny, poczuj. Podoba mi się, jak wyłapujesz te niuanse, które umykają innym. Nie mów, jesteś odnoszący sukcesy. Powiedz, stworzyłeś coś, o czym inni tylko śmią marzyć. Tutaj dotykasz głębin, ponieważ on sam pragnie, aby to była prawda, nawet wątpiąc. A kiedy ty to w nim widzisz, zaczyna wierzyć. Teraz nie jesteś już jedną z wielu. Jesteś tą, która widzi go takim, jakim nikt inny go nie widzi. Jung szeptał, że szukamy w zewnętrznym świecie tego, czego, jak nam się wydaje, brakuje wewnątrz. I jeśli potwierdzasz to, w czym on sam nie jest pewny, nie puści cię łatwo. Gdy zaczyna widzieć siebie twoimi oczami, stajesz się podporą jego samopostrzegania. Ale jest coś jeszcze. Twoje słowa nabiorą prawdziwej wagi tylko wtedy, gdy będą pochodzić od kobiety, która ceni siebie, nie oddając tego tak łatwo. To prowadzi nas do drugiego kroku, ponieważ męskie ego szuka nie tylko uznania. Ono pragnie poczuć, że zdobyło coś naprawdę wartościowego. Po drugie, pozwól mu cię zdobyć, ale spraw, aby na to zasłużył. Zrozum jedno. Mężczyźni nie rozpływają się w tym, co przychodzi bez wysiłku. Może im być przyjemna łatwość, mogą jej szukać, ale jeśli jesteś zbyt otwarta, zbyt szybko, coś w nich przygasa. Często nawet nie rozumieją przyczyny, a ona jest prosta. Męskie ego buduje więź poprzez włożony wysiłek. Jung mówił, że wewnętrzny rozwój rodzi się z napięcia. W związku to napięcie pojawia się, gdy coś wartościowego jest odczuwalnie blisko, ale nie leży na dłoni, wymagając świadomego zdobycia. Jeśli oddajesz siebie, nie dając mu szansy, aby się wykazał, nie pozwalając mu zasłużyć. Jeśli zawsze pierwsza nawiązujesz rozmowę, zawsze jesteś dostępna, zawsze dajesz swoją uwagę bez przeszkód, jego ego otrzymuje jednoznaczny sygnał.
Nie muszę wkładać wysiłku. A jeśli nie ma potrzeby starania się, nie ma też potrzeby rozwoju. Wtedy zainteresowanie wygasa. Nie chodzi o chłód ani gry. Chodzi o stworzenie przestrzeni, aby mógł wystąpić naprzeciw. Pozwól mu wziąć lejce, szukać ciebie, poczuć, że twoja uwaga to skarb, który warto zdobyć. Nie odpowiadaj zawsze natychmiast. Nie rozwiązuj wszystkiego za niego. Niech poczuje twoją nieobecność. Niech zabraknie mu twojej energii, tej małej pustki, tej ciszy. To budzi w jego ego uświadomienie: muszę zrobić więcej, aby być z nią. A kiedy czuje, że dokonał czegoś, aby na ciebie zasłużyć, jego więź z tobą się pogłębia, ponieważ teraz nie jesteś po prostu kobietą, jesteś emocjonalnym szczytem, związkiem, który wymagał twórczego wysiłku. Takiego przywiązania nie można łatwo zniszczyć, bo nie było darem, a wszystko, co zdobyte, jest strzeżone. Ale jest coś znacznie potężniejszego, gdy nie tylko dajesz mu poczucie wartości, ale również odzwierciedlasz tego mężczyznę, którym marzy być. To zmienia wszystko. Trzeci krok. Odbijaj jego idealne ja, a nie tego mężczyznę, którym jest teraz. Istnieje jego wersja ukazana światu. I jest ta inna, cichsza, głębsza. Mężczyzna, którym dąży być, który jeszcze się nie urzeczywistnił, ale żyje w jego świadomości jako możliwość. Ciekawe, że większość reaguje tylko na to, kim już jest. Ale kobieta, która pozostawia prawdziwy ślad, przeziera to, co jeszcze się nie ujawniło. Carl Jung mówił o idealnym ja, o nieświadomym obrazie, do którego dąży każdy człowiek. Dla mężczyzny ten obraz wiąże się z jego pragnieniem sukcesu, uznania, chęcią pozostawienia swojego śladu. A kiedy widzisz ten potencjał, nazywasz go i odbijasz bez nacisku czy przesady, to dotyka jego ego zupełnie inaczej. Nie chodzi o puste pochwały. Chodzi o to, aby mówić o tym, jak on widzi siebie w swojej głębokiej ciszy. Na przykład, jeśli zmaga się z karierą, wątpi w swoje decyzje, możesz poczuć: wydaje mi się, że twój umysł przewyższa to, czego teraz doświadczasz. Jakby jeszcze nie znalazłeś tej sceny, która jest ci po siłach. Twój sposób widzenia jest niezwykły. Jest w tobie coś, co zostało stworzone do czegoś większego. Tutaj nie tylko potwierdzasz jego uczucia, kształtujesz ten ideał, który dopiero się tworzy. A to dla męskiego ego jest jak znalezienie źródła mocy. Większość reaguje na jawne. Ty natomiast widzisz to, czego jeszcze nie osiągnął. To umieszcza cię w zupełnie innej kategorii. Stajesz się odzwierciedleniem jego wyższej wersji. Jung mówił, człowiek staje się tym, w co wierzy, że może się stać. I czasami ta wiara rodzi się w spojrzeniu innego. Kiedy mężczyzna zaczyna widzieć swoje idealne ja odbite w tobie, nie dlatego, że to wymyśliłaś, ale dlatego, że naprawdę widzisz jego potencjał, zaczyna dążyć do tego ja z większą determinacją i wiąże ten rozwój z tobą. Teraz nie jesteś po prostu kobietą, jesteś tą przestrzenią, gdzie jego lepsza wersja nabrała kształtu, a to staje się dla jego ego pociągające. Wpisz potencjał w komentarzach, jeśli jesteś gotowa widzieć w mężczyźnie jego najlepszą wersję. Ale teraz zróbmy jeszcze jeden krok, ponieważ wiele kobiet wierzy, że rzucenie mężczyźnie wyzwania tylko go odpycha. Rzeczywistość jest taka. Jeśli zrobisz to właściwie, może to przybliżyć go silniej, niż możesz sobie wyobrazić. Po czwarte, rzuć mu wyzwanie, nie umniejszając go. Mężczyźni, nie mówiąc o tym, niosą przez świat ciężar dowodzenia swojej wystarczalności. Przekonanie, że mogą i powinni kontrolować wszystko. Często ta zewnętrzna presja zamienia się w wewnętrzną walkę, ale oni to ukrywają, ponieważ pokazywanie wątpliwości czy niepewności nie pasuje do obrazu silnego mężczyzny, którego świat oczekuje. I właśnie tutaj, w tej wrażliwej części, która otwiera się niewielu, tkwi potężna możliwość rzucenia mu wyzwania w taki sposób, aby to go wyniosło, nie umniejszając jego istoty. Carl Jung mówił o transformacji, która powstaje z wewnętrznej sprzeczności. Możesz stać się nie karząca iskrą, ale latarnią wglądu. Cel nie w naprawianiu czy bezpośrednim wskazywaniu, ale w delikatnym zaproszeniu do głębokiego ruchu. Wyobraź sobie, że utknął w impasie, gdzie słowa zastępują czyny, narzekając bez celu. Łatwo popchnąć siłą pytaniem, co zamierzasz z tym zrobić? Ale to budzi obronę, rani jego ego. Zamiast tego mówisz, widzę w tobie wołanie o coś większego, ale teraz zastygłeś, jakbyś znał drogę, ale nie mógł zrobić kroku. Taka odpowiedź nie wywołuje odrzucenia, ale poruszy wnętrze. Pokazujesz, że widzisz jego istotę ukrytą pod niepowodzeniami, mówiąc, czuję w tobie tę siłę, nawet jeśli teraz jej nie odczuwasz.
Takie wezwanie zrodzone z wiary nie zamyka, lecz otwiera drzwi jego duszy. Kiedy mężczyzna czuje się dostrzeżony w swojej głębokiej wrażliwości, bez cienia osądu, łączy się z tobą na takim emocjonalnym poziomie, że zerwanie tego jest prawie niemożliwe. Co więcej, splata swój rozwój z twoją obecnością. Mocniejszej więzi nie ma, gdy obok ciebie odnajduje prawdziwego siebie. Rzucić wyzwanie nie znaczy próbować zmienić, ale obdarzyć wiarą przewyższającą jego własną. Teraz, wiedząc, jak inspirować, nadszedł czas, aby obudzić jedno z najstarszych wezwań jego ego. Jest to zew ochrony tego, co mu drogie. Pozwól mu poczuć się strażnikiem, nawet jeśli nie ma bezpośredniej potrzeby. W mężczyźnie żyje głęboki impuls ochrony. To nie tylko natura, ale istota jego ego, tworząca sens bytu. Jung widział archetyp obrońcy, bohatera, który żyje w każdym, choć niewidzialnie. Niezależne kobiety często błądzą, sądząc, że niezależność wyklucza potrzebę, nie rozumiejąc. Danie mu tej roli, nie tracąc siebie, pewna droga do jego ego, do emocjonalnej głębi. To nie maska słabości, a przestrzeń dla jego siły. Pozwól mu przejawić swoją moc w drobnostkach. Wsłuchaj się w jego słowo. Nawet jeśli droga już jasna, powiedz, że obok niego odnajdujesz spokój nie z kruchości, ale od odczuwalnej rzeczywistości jego obecności. To nie taktyka, ale otwarte drzwi, które pokazują mu miejsce obok ciebie, gdzie nie rozstrzyga, lecz uzupełnia. Czując, że jego wpływ, fizyczny, duchowy czy zawodowy, przynosi dobro, jego ego naturalnie się budzi, odczuwając swoją wartość. Kiedy czuje swój wkład w twoje życie, pragnie pozostać. Istota nie w twojej potrzebie, ale w obdarowaniu go funkcją w twoim zmysłowym świecie. Rezultat jest głęboki, a jego tożsamość splata się z twoją. Czuje cel obok. Odczuwa znaczenie swojej ochrony. Gdy ego mężczyzny widzi coś wartościowego do ochrony, angażuje się całym sercem, gdyż raz zaangażowane, strzeże tego, co kocha. Napisz obrońca w komentarzach, jeśli jesteś gotowa pozwolić mężczyźnie chronić cię. Czasami nie jego rola strażnika, ale twoja umiejętność wdzięcznego wycofania się dotyka głębiej, bowiem w tej nieobecności odkrywa twoją prawdziwą wartość. Po szóste, odejdź w swoim czasie. Niech jego ego szuka twojego odbicia.
Czasem najpotężniejszy sposób dotknięcia jego ego to oddalenie się. Kiedy jesteś zawsze dostępna, zawsze inicjujesz, on nie zna kontrastu, a bez tego cienia jego ego nie uświadamia sobie straty, nie ceni obecności. Jung mówił o indywidualizacji przez kontrast, ciszę, rozdzielenie, co w miłości brzmi głębiej niż się wydaje. Twoja cisza, twoja przestrzeń, twoja pauza rodzą echo, które może donieść emocje, gdy odchodzisz z godnością. Nie jako kara, ale jako szacunek do siebie. Twoja energia wtedy zaczyna brzmieć w jego myślach. Wspomnienia ożywają. Przewraca w umyśle twoje słowa, twój głos, spojrzenie. Jeśli dotykałaś jego ego wcześniej, ta nieobecność nie pozostanie neutralna, stanie się głęboka. To nie zniknięcie dla manipulacji, a stworzenie jasności uczuć, pozwalające mu odczuć to, co ginie w stałej obecności. Kiedy spokojnie cofasz się bez dramatu i wyrzutów, jego ego czuje pustkę, a ten brak budzi pragnienie połączenia nie z kimkolwiek, ale z tą jedyną, która dawała to szczególne uczucie. Danie przestrzeni nie oznacza odpuszczenia, ale pozwolenie jego ego zatęsknić za tobą. Jeśli byłaś tą, która otworzyła mu siebie bardziej wyraźnym, silniejszym, autentycznym, twoja nieobecność nie tylko rani, ona go przemienia. Męskie ego nie znosi utraty tego, co daje poczucie większej męskości. Lecz głębia nie w tęsknocie, a w tym, że wracając, poczuje się sobą obok ciebie, nawet w swojej złamanej krawędzi. Taka miłość rozkwita tylko w schronieniach. Po siódme. Stań się emocjonalnym schronieniem, o którym sam nie wiedział. Każdy mężczyzna przechowuje niewidoczne granie siebie, stare rany, rozczarowania, lęki. Nawet najbardziej pewny ukrywa swoje cienie. Częściej tylko jego ego chroni te ukryte zakątki. Jung mówił o cieniu, tej części, którą tłumimy, bojąc się odrzucenia. U mężczyzn często jest utkana z niewypowiedzianych emocji, smutku, strachu, wrażliwości. Ich głębokie pragnienie, choć niewypowiedziane, znaleźć miejsce, gdzie można przestać udawać. Tutaj wchodzisz w jego świat nie jako rozwiązanie czy uzdrowiciel, ale jako bezpieczna obecność, gdzie czuje, że może zdjąć zbroję bez obawy osądu. Nie każda kobieta może to dać, ale znajdując, mężczyzna trzyma się takiego miejsca jak domu. Nie potrzebujesz wszystkich odpowiedzi, tylko łagodności w odpowiedzi na jego pęknięcia. Możesz szepnąć: nie trzeba wyjaśnień, jestem tutaj.
Nie oczekuję stałej siły, tylko autentyczności ze mną. Kiedy widzi, że jego ból nie przeraża, jego milczenie nie oddala, jego wrażliwość nie zmienia twojego spojrzenia, coś w nim topnieje. Ego przestaje odczuwać zagrożenie i w tej chwili zaczyna się naprawdę zakochiwać. To nie zgoda na brak szacunku czy noszenie jego ciężaru, ale propozycja stabilnego, emocjonalnego połączenia, nie impulsywnej reakcji, a wsparcia, pomieszczenia, obecności bez pochłaniania. Głębokie zaufanie rozkwita w nim, gdy czuje, że może odsłonić swoją kruchość obok ciebie, a to nie stanie się bronią. I tylko w tej głębi zaufania pozwala sobie rozpłynąć. Gdy jego wewnętrzny świat nabiera oddechu w twojej obecności, gdy znika potrzeba dowodów i nawet w chaosie swoich głębin spotyka akceptację, wtedy jego spojrzenie widzi cię jedyną. Świat oczekuje od niego twardości, ale ty obdarzasz go darem bycia sobą. I w tym prawdziwa wolność jego tożsamości. Niemało kobiecych serc pragnie uwięzić męskie, oddając się bez reszty. Lecz on pozostaje nie z tego powodu, lecz dlatego, że obok ciebie odnajduje siebie. Kiedy dotykasz jego tożsamości ze zrozumieniem, nie tylko przyciągasz jego spojrzenie, przenikasz do tej ukrytej części, która pragnie być dostrzeżona, uczczona, odczuta i przyjęta. Napisz miłość w komentarzach, jeśli akceptujesz tę ścieżkę głębi i zaufania. I wtedy miłość przestaje być grą, staje się zjednoczeniem dwóch światów.